Witajcie ciekawi świata słuchacze w kolejnej podróży pełnej odkryć i zabawy pod tytułem Dziecięca ciekawość, podcastu dla całej rodziny prowadzonego przez Przystanek Rodzinka.
W każdym odcinku zgłębiamy tematy, które rozbudzają wyobraźnię, uczą nowych rzeczy i pomagają lepiej zrozumieć otaczający nas świat. Wspólnie z naszymi synami i
Adamem. Rafałem.
oraz zaproszonymi gośćmi odkrywamy tajemnice nauki, sztuki, historii i nie tylko.
Przygotujcie się na fascynujące historie, praktyczne eksperymenty i rodzinne rozmowy, które sprawią, że nauka stanie się przygodą dla osób w każdym wieku.
Gotowi na kolejną dawkę wiedzy? Zaczynamy!
Dzisiaj mamy dla Was coś wyjątkowego. Temat, który może zmienić Wasze podejście do nauki, pracy i codziennego życia.
Dokładnie. Dzisiaj porozmawiamy o zasadzie Pareto, która została nazwana tak na cześć włoskiego ekonomisty Vilfredo Pareto i wraz z nim odkryjemy, dlaczego czasami tylko dwadzieścia procent naszego wysiłku może przynieść aż osiemdziesiąt procent wyników, a pomogą nam w tym nasze ciekawe główki Adam i Rafał. Chłopcy, jesteście gotowi?
Tak, tato.
Jasne.
Zanim zagłębimy się w naszą rozmowę, zastanówmy się, czym jest ta zasada Pareto. Marcinie, możesz nam to przybliżyć?
Pewnie. Zasada Pareto, znana również jako reguła osiemdziesiąt na dwadzieścia, mówi nam, że osiemdziesiąt procent efektów pochodzi z zaledwie dwudziestu procent przyczyn. To oznacza, że skupiając się na najważniejszych dwudziestu procentach naszych działań, możemy osiągnąć znaczną część naszych celów.
A jak możemy wyjaśnić to naszym dzieciom w sposób, który będzie dla nich zrozumiały?
Wyobraźmy sobie, że Adam i Rafał mają kolekcję zabawek. Zgodnie z zasadą Pareto, najprawdopodobniej większość czasu bawią się tylko kilkoma z nich, które stanowią około dwadzieścia procent ich całej kolekcji, ale to właśnie te zabawki dają im osiemdziesiąt procent radości z zabawy.
To prawda, uwielbiam moją kostkę Rubika i dwa samochodziki.
Ja też mam ulubione zabawki.
A teraz, przechodząc do innego przykładu z naszego życia, który świetnie ilustruje zasadę Pareto. Chłopcy, czy pamiętacie, co mama często mówi o waszych ubraniach?
Że mamy je sprzątać.
I zawsze mówi, że chodzimy w tych samych koszulkach prawie cały czas.
Tak, mam tylko kilka ulubionych i ciągle je noszę.
Ja też.
Dokładnie. To doskonały przykład zastosowania zasady Pareto. Mimo że macie całkiem sporo ubrań, to tylko około dwadzieścia procent z nich, czyli wasze ulubione koszulki i spodnie, są noszone osiemdziesiąt procent czasu. To pokazuje, że te kilka wybranych elementów garderoby przynosi Wam najwięcej radości i komfortu.
Kolejnym fascynującym przykładem, który doskonale ilustruje zasadę Pareto, jest nauka nowego języka. Czy wiecie, że aby zacząć swobodnie komunikować się w nowym języku, nie musimy znać większości słów?
Naprawdę? Ale w każdym języku jest tak dużo słów do nauczenia.
To prawda, ale naukowcy odkryli, że zazwyczaj tylko około dwadzieścia procent słów w języku jest używanych w osiemdziesięciu procentach codziennych rozmów. Oznacza to, że skupiając się na nauce tych kluczowych słów, możemy zacząć rozumieć i mówić w nowym języku znacznie szybciej.
A jak znaleźć te najważniejsze słowa?
Są specjalne listy słów, najczęściej używanych w wielu językach, które pomagają się skupić na tym, co najbardziej praktyczne. Na przykład, zaczynając od słów używanych w typowych sytuacjach, takich jak pozdrowienia, liczby, kolory czy ważne czasowniki, możemy szybko zacząć tworzyć proste zdania. Pamiętacie, od czego zaczynaliście przygodę z językiem hiszpańskim?
Tak, od prostych słów.
Gracias.
Hola.
Muy bien.
¿Qué tal?
Suerte.
To doskonały sposób na wykorzystanie zasady Pareto do efektywniejszej nauki. Zamiast próbować zapamiętać wszystko od razu, skupiamy nasze wysiłki na najbardziej produktywnych dwudziestu procentach, które dają nam osiemdziesiąt procent możliwości komunikacji.
To jest trochę oszukiwanie, ale w dobry sposób.
<laughs> Można tak powiedzieć, Adasiu. To po prostu mądrzejsze podejście do nauki, które pomaga nam osiągnąć cele szybciej i z mniejszym stresem.
Idę się więc uczyć języka chińskiego.
<laughs> To świetnie, Rafałku. Zasada Pareto może pomóc nam nie tylko w nauce języków, ale także w wielu innych aspektach życia, jak już dziś wspomnieliśmy. Ważne jest, aby pamiętać, że skupienie się na kluczowych elementach może uczynić nasze zadania łatwiejszymi i bardziej satysfakcjonującymi. I pamiętajmy, że nie chodzi o to, aby być perfekcyjnymi w każdym aspekcie życia, ale aby skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy, że byliście z nami i odkrywaliście tajemnice zasady Pareto razem z przystankiem Rodzinka. Pamiętajcie, skupienie się na tym, co ważne, może przynieść niesamowite rezultaty.
A jeśli chcecie poznać więcej odpowiedzi na pytania zadawane przez dzieci w codziennym życiu, zapraszamy do odwiedzenia nowej zakładki Dziecięca Ciekawość na naszym blogu przystanek rodzinka kropka p l. Znajdziecie tam dodatkowe informacje i ciekawe materiały. Nie zapomnijcie także śledzić nas w mediach społecznościowych, aby być na bieżąco z nowościami i odcinkami.
Czekamy na Was w kolejnym odcinku Dziecięcej Ciekawości.
Do
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
zobaczenia!